Pogoda za oknem być może nie dopisuje, ale na szczęście w maju Netflix przygotował dla Was produkcje pełne akcji i wielkich gwiazd. Z tej strony Weronika z PCWorld.pl i zapraszam Was na przegląd wiosennych nowości filmowo-serialowych. Jeśli spodoba się Wam nasz film, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. W ten sposób pomożecie nam w stworzeniu kolejnych ciekawych treści. Maj rozpoczynamy od historii pewnego krawca. Peyami to słynny projektant damskich strojów, który do Stambułu przybył wraz z cierpiącym na zaburzenia psychiczne ojcem. Duma z wielkiej kariery miesza się u niego z zawstydzeniem z powodu choroby taty. To jednak nie koniec problemów Peyamiego. Gdy w jego salonie zjawia się poszukująca sukni ślubnej narzeczona przyjaciela, młody krawiec zakochuje się w niej na zabój. 4 maja pojawi się ona, jedyna i niepowtarzalna Zofia Charlotta. Spin-off słynnych Bridgertonów opowie o młodości nieprzeciętnej królowej, trudnych początkach na angielskim dworze i małżeństwie z królem Jerzym. Wszystko skąpane oczywiście w pastelowych kolorach i baśniowym klimacie, do którego przyzwyczaiła nas serialowa saga o rodzinie Bridgertonów. 12 maja na Netflixie zagości sama Jennifer Lopez, jednocześnie w roli świeżo upieczonej mamy i tajnej agentki. Główna bohaterka filmu Matka to płatna zabójczyni, która tuż po porodzie musi porzucić dziecko i ukryć się przed zemstą swoich śmiertelnych wrogów. Gdy lata później jej córka zostaje porwana, kobieta wychodzi z ukrycia i stawia wszystko na jedną kartę, by ją odnaleźć. Również 12 maja Netflix zaprezentuje nowy koreański serial pod tytułem Black Knight. Akcja opartej na komiksach opowieści rozgrywa się w roku 2071. Ziemię spustoszyła straszliwa katastrofa, w wyniku której ludzkość niemal wyginęła. Główny bohater jest jednym z kurierów przywożących zaopatrzenie do ocalałych miast. Podróże przez postapokaliptyczny kraj, starcia z uzbrojonymi bandami i ciągła walka o przetrwanie czynią z niego prawdziwą legendę. W maju zobaczymy historię jeszcze jednej tajnej agentki, jednak tym razem w polskim wydaniu. Nina to była agentka NATO do specjalnych zadań. Gdy jej dawno niewidziany syn zostaje porwany przez okrutnych gangsterów, kobieta musi użyć wszystkich swoich umiejętności, by go uwolnić. Czy się jej to uda? Przekonamy się 24 maja. 26 maja prawdziwa gratka czeka na wszystkich fanów Arnolda Schwarzeneggera. Aktor po raz pierwszy wystąpi bowiem w serialu. Gwiazdor wciela się w postać Luke'a Brunnera, agenta FBI, który szykuje się do przejścia na emeryturę. Zaginięcie jednej z tajnych agentek sprawia, że musi wyruszyć na jeszcze jedną misję, która okazuje się być pełna niespodzianek i zadziwiających zwrotów akcji. Na koniec maja Netflix przygotował coś dla miłośników kina wojennego. Akcja Krwi i Złota rozgrywa się w ostatnich dniach II wojny światowej. Heinrich to dezerter z niemieckiej armii, który stara się dotrzeć do domu. Podczas podróży wpada jednak w środek konfliktu między maruderami z SS a mieszkańcami pewnej wsi. Obie strony poszukują pożydowskich kosztowności, co prowadzi do krwawego starcia.
Która z majowych propozycji Netflixa najbardziej przypadła Wam do gustu? Cieszycie się na seans z Jennifer Lopez? Nie możecie doczekać się serialu z Arnoldem Schwarzeneggerem? Czy raczej czekacie na bardziej kameralne produkcje? Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia!